Witam na kanale Hobby Room.pl. Dzisiaj kontynuujemy serię związaną z rampą i z szalonymi pojazdami. Tym razem zestawik 60459, składający się z 70 elementów, tak samo jak ten drugi mały zestawik, pod tytułem zestaw wyścigówek samolot kontra łóżko szpitalne. Mamy tutaj samolot retro z bardzo fajną figurką, gość ma kompas, a w konkurencji dla niego mamy łóżko szpitalne, gdzie kierowcą jest pacjent, nie lekarz. I mam nadzieję, że tak szybko jak dojedzie do celu, tak szybko gość wyzdrowieje. Zaraz przyjrzymy się, jak one wyglądają. I oto dobrze wykorzystane 70 klocków. Mamy tutaj dwie fajne figurki, mamy podróżnika i pacjenta. Mamy te dwa pojaździki, samolot retro i łóżko szpitalne. Ogólnie sama koncepcja jest super rewelacyjna, naprawdę mi się mega podoba. Przyjrzyjmy im się dokładniej. Na pierwszy rzut idzie samolot. Mamy tutaj dwupłatowiec, śmigiełko, które nie przeszkadza nam podczas jazdy. Zarysowany silnik, dwa skrzydła, ogon, miejsce do siedzenia. Jest samolot. Naprawdę bardzo ładnie to odzwierciedlono. Przyjrzymy się naszemu bohaterowi. Mamy tutaj podróżnika w bardzo fajnej kurtce, brązowych spodniach, czapce pilotce. Ogólnie to chyba jest pani nawet. Mamy jedną buźkę, do tego mamy kompasik. Naprawdę mega spoko. Znowu źle ubrane okulary. Po drugiej stronie mamy oto takie fajne łóżko szpitalne. Kołderka, poduszeczka, kierownica. Tak jak w łóżku polowym szpitalnym takie dwa metalowe elementy. Mamy bardzo fajny nadruczek w formie opisu pacjenta, kroplóweczka. Co do figureczki, jest to po prostu taka piżama szpitalna, z tyłu zapinana, bardzo fajny ogólnie strój.
Naszym bohaterem jest tutaj jakiś chłopiec, mężczyzna. Do tego, że ma uszkodzoną rękę, to możemy jeszcze mu założyć. Bardzo proszę. Głowa jakby się pobijała, jakby się pobijała rączka. Też bardzo fajny klocek. Już nasz pacjent może być naprawdę bardzo w złym stanie. Pojazdy bardzo fajnie zbudowane. Zaraz sprawdzimy, jak jeżdżą. Zróbmy sobie test zjazdowy. Zobaczymy, czy samolot retro, czy łóżko szpitalne będą pierwsze na mecie. 3, 2, 1, start! Pojazdy spisały idealnie. Zjazd był bardzo fajniutki. Widać, że naprawdę te kółeczka spisują się świetnie. Konstrukcje są bardzo przyjemne dla oka i rozbudują fajnie ten zestaw podstawowy. Dodatkowo im więcej kółek, tym więcej możliwości tworzenia własnych pojazdów, co mega polecam. Dzięki za oglądanie, miłego budowania, na razie!